Jakie wieści, nowicjuszu?
Nie jestem nowicjuszem.
O umiejętnościach człowieka świadczą jego czyny, a nie znaczki na szacie.
Możemy wymieniać się złośliwościami albo wykonać zlecenie od Al-Mualima.
Więc mów, o co chodzi.
Al-Mualim życzy sobie, żeby zabić Machadina. Zarządził on publiczną egzekucję niedaleko stąd. Na pewno będzie dobrze strzeżona, ale dam radę. Wiem, co robić.
I dlatego właśnie w moich oczach jesteś wciąż nowicjuszem. Nie możesz niczego wiedzieć, a jedynie podejrzewać. Musisz zakładać, że się mylisz, że coś przegapiłeś. Przewiduj, Altairze. Ile jeszcze razy będę ci o tym przypominać?
Skończyliśmy już?
Nie całkiem. Jest jeszcze coś. Jeden ze skazańców jest bratem. Jednym z nas. Al-Mualim chce, żeby go ocalić. Samym oswobadzaniem się nie martw. Moi ludzie się tym zajmą. Ty musisz zadbać o to, aby Macz Adin nie odebrał mu życia. Nie zepsuj tego, Altairze. Liczy się każda chwila.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Witam, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem ArAregor, a to jest Assassin's Creed. Jak właśnie słyszeliśmy, musimy iść zabić oprawcę plus uratować swojego brata.
Angielski król i jego armia niewiernych maszerują na południe.
Ale kurczę, wiecie co? Tutaj ten mistrz gildii jest strasznie niemiły.
Pozostaje za tobą posłać.
Pomocy, błagam, pomocy!
Salahadin wyjeżdża mu naprzeciw, by pomścić te
Nie zachowujemy się jak ten nowicjusz. Chyba dobrze, jak wiemy, co robimy, niż lepiej jak nie wiemy, co nie?
Nie powinno cię tu być, odejdź!
No patrz, już schodzę. Zobacz.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc, jestem biedna, chora i głodna.
Dlaczego on się tak śpieszy?
Ciekawe, czy ktoś... Parę monet. Proszę tylko o parę miedziaków.
O, ja się, że wy tutaj zawsze musicie stać.
أنا متأكد جدا إنه لن يغادر المدينة، وهو الشيء السديد الذي كان ينبغي فعلا.
Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
سوف أنبهك إذا رأيته يمر بالجوار.
Nie, proszę, nie.
لن يبعد كثيرا.
Ten po lewej. Musimy go uratować.
Po lewej jest wejście na górę.
Cisza! Żądam ciszy! Mieszkańcy Jerozolimy, słuchajcie uważnie! Staję tu dziś, by was ostrzec. Między wami są buntownicy. Sieją niezadowolenie, licząc, że zbłądzicie jak oni. Powiedzcie mi, czy tego pragniecie? Nurzać się w kłamstwie i grzechu? Żyć w ciągłym strachu?
Nie!
My nie! Nigdy!
Chcecie więc działać?
Chcemy!
Tak! Prowadź nas!
Cieszy mnie wasze oddanie. To zło trzeba wykorzenić. Wtedy dopiero możemy liczyć na odkupienie.
To nie jest sprawiedliwość!
Nie masz prawa tego robić! Za kogo ty się masz?
A wy wszyscy stoicie bez ruchu! Jesteście współwinni tej zbrodni!
Bądźcie przeklęci!
Widzicie, jak zło jednego człowieka rozprzestrzenia się i niszczy innych? Chcieli zasiać w was strach i zwątpienie, ale ja was ochronię! Macie przed sobą czwórkę grzeszników! Ladacznica, złodziej, hazardzista, heretyk! Niechaj ich wszystkich ostatecznie osądzi sam Bóg! Musicie...
Dobra. Fuck, nic nie widzę. A gdzie jest nasz cel? Tam jest. O, nie wyszło trochę tak, jak ja chciałem. Dobra, powalczymy sobie. To będzie najłatwiejszy sposób. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tam stoi.
Ktoś musi ich powstrzymać.
تفلت مني! تفلت مني! إنه ينهك نفسه! اقبضوا عليه! اقبضوا عليه! الموت عليه!
Niczego nie rozwiązuje.
إنه ينهك نفسه!
Po co się ukrywać? Chodź tu od razu do mnie.
ولكنك لن تنتصر!
أيها المرتد! سوف آتي إليك. كافر ملعون! فليكن ذلك! لا تدعوه يفلت!
Tam się mam.
ادفع ثمن خطاياك. توقف عن الجري! تريد أن تموت؟ فليكن ذلك. الطريق جدا. إذا أردت الأمر على ذلك النحو فسوف أنهي وأقطع رأسك جزاء ذلك. أيها الكافر، سوف تموت هنا. كافر ملعون.
Dlaczego nie mogę nacelować tego?
كافر! أنت تتبع طريق الضلال. توقف عن الجري. تريد أن تموت؟ فليكن ذلك. إذا أردت الأمر على ذلك النحو فسوف أنهي حياتك. موت بعد. فليكن ذلك. إنه ينهك نفسه. اقبضوا عليه.
No, nie fajnie, nie mogę nacelować na tego ich przywódcę.
ادفع ثمن خطاياك. تفلت مني. يا تريد أن تموت؟ فليكن ذلك.
O!
Twoja praca tutaj dobiegła końca.
Teleportacja.
Nie, nie, dopiero się zaczęła.
Powiedz mi, jaką grałeś w tym wszystkim rolę? Zamierzasz bronić się tak jak inni? Tłumaczyć się ze swych uczynków?
Bractwo chciało miasta. Ja chciałem władzy. Była okazja.
Okazja, by zamordować niewinnych.
Nie takich niewinnych. Głosy buntowników tną głęboko niczym stal. Zakłócają ład. W tej kwestii zgadzam się z bractwem.
Zabijasz ludzi tylko dlatego, że mają inne poglądy od ciebie.
Oczywiście, że nie. Zabijałem, bo mogłem. Bo to była świetna zabawa. Wiesz, jakie to uczucie rozstrzygać o czyimś losie? A widziałeś, jak tłum wiwatował? Jak się mnie bał? Ja byłem jak Bóg. Na moim miejscu zrobiłbyś to samo. Taka władza!
Dawniej być może tak, ale potem dowiedziałem się, co dzieje się z tymi, którzy wywyższają się nad innych.
A cóż to takiego?
Chodź, pokażę ci.
أنت تتبع طريق الضلال. إليك.
On próbuje mnie zabić!
Dobra, w końcu Altair nie wątpi w to, co, co mu mówią.
سوف تموت.
O, tutaj był kuszony. No, fajnie by nam pomógł.
Ciekawe, co go wystraszyło.
Koniec twego życia!
Niech Bóg się zlituje nad twoją duszą.
Nie. Musimy dostać się jak najszybciej na dach.
Dowiedzcie się, dokąd pobiegł!
Na dach, na dach, na dach, ale drabiną. Tu.
Nie powinni walczyć.
Powstrzymać go! Niewierny! I czekają! Zawsze gotów nas kusić! Wytrwajcie! Bądźcie silni jak Salahadin i stańcie przeciwko naszym wrogom!
Salahadin już nie żyje, więc się nie masz co tak wysilać, mój drogi.
Każdy na swój sposób! Długo nigdy nie znajdę.
Dobra, papa, idźcie sobie stąd, do widzenia.
Stoję tu dziś przed wami, by was przestrzec. Jeśli Ryszard zajmie Jaffę, nic nie zatrzyma go już na drodze do Jerozolimy.
No nie poszło wszystko po mojej myśli.
Musimy...
Ale trudno.
W Jerozolimie potrzebny jest nowy władca.
Tak też słyszałem.
Cóż to? Żadnych mądrych rad? Z pewnością musiałem popełnić jakiś straszny błąd, czyż nie?
Sprawiłeś się, jak na Asesyjuna przystało. Nic dodać, nic ująć. Martwi mnie jednak, że spodziewasz się pochwały za samo wykonywanie poleceń.
Zdaje się, że martwi cię wszystko, co robię.
Pomyśl nad tym. Ale zajmij się tym w drodze do Masjafu. Twoja praca tutaj dobiegła końca.
Jeszcze kiedyś tu przyjdziemy. Nie bój się.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Przeklęty! Przeklęty król chrześcijan i przeklęta jego armia niewiernych. Występują przeciw woli Boga i muszą za to zapłacić.
I teraz możemy się wybrać do Masjafu.
Gdziekolwiek się udadzą, to...
Albo nas automatycznie teleportuje. A jednak nie, wypuścili nas.
Już skończyliśmy?
Wstawaj!
Jak pan chce, doktorze.
Kończymy seans. Zaraz przyjdę. Na pewno? Tak. Nie. U mnie jak w Denver. Nie mam pojęcia, jak miałby... Oczywiście. Rozumiem. Ma pan poważne problemy, panie Miles.
Co go ugryzło?
Przyjdą po ciebie.
Kto po mnie przyjdzie?
Asasyni.
Hej, ja nie mam z tym nic wspólnego.
Chyba spróbują cię odbić.
Wygląda na to, że jesteś ważniejszy niż sądziłeś.
Kurczę, to się wszystko robi coraz bardziej zakręcone.
Musiało się tak stać.
To znaczy?
Walka, którą podczas trzeciej krucjaty rozpoczął twój przodek, ona właściwie nigdy się nie skończyła. A ludzie, którzy cię przetrzymują, to templariusze.
Vidic jest templariuszem?
Nie mogłeś wiedzieć. Dobrze się maskują. A co do twojego pytania, Vidic dla nich pracuje. Wszyscy pracujemy. Abstergo to ich firma.
Myślałem, że templariusze to pokręceni staruszkowie w śmiesznych czapkach, którzy popijają piwo i planują podbój świata przy użyciu ludzi jaszczurów, czy coś w tym stylu.
Nie, oprócz tego fragmentu o podboju świata. Posłuchaj, to dość skomplikowane. Połowa tego, co się słyszy o templariuszach, pochodzi od świrów noszących czapki z folii aluminiowej. Druga połowa to celowa dezinformacja pochodząca od prawdziwych templariuszy.
Czyli to oni są tymi złymi, prawda?
Jeśli czegoś się tu nauczyłam, to tego, że nie ma czegoś takiego. Wszystko jest względne. Chyba najlepiej będzie to wyjaśnić tak. Chcą czegoś dobrego, ale sposób, w jaki chcą to osiągnąć, jest zły. Bardzo zły.
A co dokładnie chcą osiągnąć? Lucy?
Tak.
Panno Stillman, muszę z panią porozmawiać. Proszę tu przyjść, natychmiast.
Już idę, doktorze. Przepraszam, Desmondzie. Muszę iść. Powinieneś się przespać.
No proszę. To jednak nasi przy...
Odpowiedzi na wszystkie pytania masz dokładnie przed oczami. Musisz tylko wiedzieć, gdzie patrzeć.
No to jednak asasyni nas odbiją. Chcą nam chyba pomóc, chyba, chyba. To są templariusze, co już było wiadomo dla większości z nas chyba od razu. A, ty czekasz, aż się położę, tak? Dobrze. To już i...
Proszę cię, jeśli zaraz tam nie przyjdę, będę miała kłopoty, a nie wolno mi wyjść, dopóki nie wrócisz do pokoju.
Masz, proszę, jestem w pokoju swoim. Kładę się spać. I może nas ktoś uratuje. Dobra, tamta, tamta kobieta, kobieta jest. I pan doktorek też jest. O, kamera, nie świruj, proszę.
Brakowało mi pana rano, doktorze.
Proszę wejść do Animusa.
O, jaka agresja od razu. Spokojnie, człowieku. Już kładę się, jestem grzeczny, nic nie robię. Jeszcze. Bo jeszcze mam długopis, nie zapominajcie.
Gdy będziesz gotowy, wybierz wspomnienie, które chciałbyś zobaczyć.
Chciałbym to. Ale jeszcze mamy blok piąty. Do przejścia. A więc lecimy z nim.
Jeśli zabraknie ci noży, uzupełnij zapasy, wracając do
Nawet z nich nie korzystam.
Wejdź, Altairze. Ufam, że jesteś wypoczęty, gotów na czekające cię próby.
Tak, ale chciałbym z tobą porozmawiać. Mam kilka pytań.
A więc pytaj, postaram się odpowiedzieć najlepiej jak mogę.
Król kupców z Damaszku wymordował możnych, którzy rządzili miastem. Machadin w Jerozolimie używał strachu, by zmusić lud do posłuszeństwa. Przypuszczam, że Wilhelm zamierzał zamordować Ryszarda i utrzymać Akkę z pomocą jego oddziałów. Ci ludzie mieli pomagać swoim przywódcom. Zamiast tego zdecydowali się ich zdradzić. Nie rozumiem tylko, dlaczego.
Tak w ogóle przyjrzyjcie się, co w łapce ma mistrz.
Czy odpowiedź nie jest oczywista? Templariusze pragną władzy. Każdy z tych ludzi, jak zauważyłeś, chciał zapanować nad miastem w imieniu templariuszy. Tak by to właśnie zakon rycerzy świątyni rządził Ziemią Świętą, a później także poza nią. Ale nie uda im się ta misja.
Dlaczego?
Ich plany są zależne od skarbu templariuszy, fragmentu Edenu. Ale to my go mamy, a bez niego nie mają szans na osiągnięcie swego celu.
Czym jest ten skarb?
To pokusa.
To tylko kawałek srebra.
Spójrz na niego.
Co mam zobaczyć?
Ten kawałek srebra wypędził Adama i Ewę, przemienił kostury w węże, sprawił, że Morze Czerwone rozstąpiło się i zamknęło. Erys użyła go, by rozpętać wojnę trojańską, a pewien ubogi cieśla, by zamienić wodę w wino.
Jak na całą tę moc, którą mu przypisujesz, wygląda dość zwyczajnie. Jak on działa?
Ten, kto go dzierży, włada sercami i umysłami tych, którzy na niego patrzą. Tych, którzy go skosztują.
A więc ludzie Garniera.
Eksperyment. Zioła, które miały udawać jego działanie, aby byli gotowi na czas, gdy będzie trzeba go użyć.
Talal dostarczał ludzi. Tamir ich wyposażał. Przygotowywali się do czegoś. Ale do czego?
Do wojny.
A inni? Ci, którzy władali miastami. Chcieli zebrać swój lud, uczynić ich takimi, jacy byli ludzie Garniera.
Doskonali obywatele, doskonali żołnierze, doskonały świat.
Nie możemy dopuścić, by Robert de Sable to odzyskał.
Póki on i jego bracia żyją, będą próbować.
Więc trzeba ich zniszczyć.
Na tym polegało twoje zadanie. Zostało jeszcze dwóch templariuszy, którymi musisz się zająć. Jeden w Akce imieniem Sibrand, drugi w Damaszku, zwą go Dżubeir. Złóż wizytę przywódcom biur. Powiedzą ci nieco więcej na ten temat.
Jak sobie życzysz.
Nie ociągaj się. Robert de Sable na pewno jest zaniepokojony naszymi sukcesami. Jego poplecznicy zrobią wszystko, by cię zdemaskować. Wiedzą, że nadchodzisz, człowiek w białym kapturze. Będą cię szukać.
Nie znajdą mnie. Jestem tylko ostrzem w tłumie.
Proszę, oto prezent dla ciebie. W podziękowaniu za dobrą pracę.
Mieczyk. Dostaliśmy mieczyk.
A więc już bardzo dobrze wiemy, co się znajduje w Arce Przymierza. Czyli to, co leżało tutaj na, na stole. Znajduje się jabłko. Jabłko, jabłko, które było, hmm, służyło, tak można powiedzieć, szatanowi.
Nie rzucajcie swoją bronią tak niedbale.
Eee, do pokusy Adama i Ewy.
Zwykle nie dostaje się drugiej szansy na zadanie ciosu.
No więc robi się ciekawie.
Altairze, zdaje się, że moi uczniowie nie do końca rozumieją, co to znaczy władać ostrzem. Może pokażesz im, co potrafisz?
Eee, przełamanie obrony. To, co mamy nową rzecz, od razu sobie to przećwiczymy. Co mamy zrobić? Nie. Naciśnij zero. Chodź tu, chodź. No, teraz będziemy się uczyć. Naciśnij przycisk zero zaraz po zrobieniu kroku. Wybacz, przyjacielu. Nie rozumiem.
Doskonale.
Aha!
Mistrzostwo!
O taki krok chodzi, z pasją.
I tak właśnie, moi uczniowie, każdy z nas powinien walczyć.
No i wszystko jasne.
Śmierć niewiernemu!
No i wszystko jasne, dobra, wyjdziemy z szkolenia.
Musisz być bardzo zajęty. Rozumiem.
I idziemy do Damaszku. No tam, tam będzie nam najlepiej. No i tam będzie najlepszy nasz ten mistrz, który nie jest, kurczę, ham, hamem. Dobra, idziemy do biura.
Jeśli zabraknie ci noży, uzupełnij zapasy, wracając do Masjafu albo okradając bandytów.
Tak. No, jesteśmy. I tak, tutaj skończymy odcinek.
Następny odcinek będzie ciutkę inny niż te wszystkie, ponieważ e, będę wam wycinał same fragmenty do usłyszenia tych odpowiedzi, bo już widzieliśmy tysiąc razy, jak robię te zadania, chodzę i je zbieram, to po prostu teraz będą... E... O, Templariusz, dobra, fajnie. To po prostu będziecie mogli sobie na następnym odcinku zobaczyć same fragmenty, jak uzyskujemy informacje i odpowiedzi od naszych przyjaciół. No więc dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się spodobało. Zachęcam do komentowania, lajkowania, subskrybowania. No i adios!
It seems like every day's the same and I'm left to discover on my own. It seems like everything is gray and there's no color to behold.